Dla kobiety w narodzinach najważniejsze jest dziecko, dla ojca pępkowe.
Okej. Dobra. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Kalina, wielkie brawa.
A, super.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Do widzenia, miłego dnia.
Do widzenia, do widzenia.
Następny. O, ho, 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 ho. Klasyczek. Panie kochany, pan weźmie to, już panu daję. Pan weźmie to i popije tym. Powodzenia.
A co to jest?
Pan nie pyta, tylko łyka.
Brzmi jak hasło dla widzów wiadomości.
<laughs>
O Jezu.
I co? Lepiej?
Królowo złota. Życie mi pani uratowała. Ostatnio taką ulgę poczułem, jak po dwudniowym weselu buty zdjąłem. A skąd pani wiedziała, czego ja potrzebuję?
Panie kochany, ja dwadzieścia lat pracuję w Urzędzie Stanu Cywilnego w dziale rejestracji narodzin. <laughs> Ja tu widziałam ojców w każdym możliwym stanie. Większość pojawia się tu w takim stanie, że gdyby teraz chcieli zmajstrować dzieciaka, nie byliby w stanie.
A, ach, ja... Mm.
A?
Za szybko odtrąbiłem sukces.
<laughs> No, trzeba było wczoraj nie mieszać.
A skąd pani wie, że było mieszane?
Panie kochany, pana twarz jest jak otwarta księga, trochę zużyta, taka służąca do podpierania ściany, ale jednak księga.
No, przyznaję, pojawił się pewien element degustacji napojów wysokoprocentowych,
Aha.
ale co było pite, no trudno powiedzieć.
No.
Wie pani, naoczni świadkowie tego wydarzenia nie są w stanie dokonać rekonstrukcji wydarzeń.
<laughs> No. Ja się domyślam, ale ja się domyślam. Dobra, koniec tego gadania, bierzemy się za formularz, proszę bardzo. Kiedy urodziło się dziecko? Data narodzin.
No, mniej więcej trzy dni temu.
Mniej więcej, ale na pewno trzy, pamięta pan?
Że pani, ja nic nie pamiętam, ale mam pewne poszlaki.
Jakie poszlaki?
Dostałem es em es a od żony.
A.
Łajzo, trzy dni cię szukam, jak wrócisz do domu, to ci jaja urwę.
<laughs> Panie kochany, to jest klasyka gatunku. Ja takich es em esów widziałam na pęczki, tylko liczba dni jest ruchoma.
Ta?
Tak.
To znaczy, że To ona mi... To nie tak na poważnie, to takie, że tak nie będzie.
No to ja tego panu nie jestem w stanie zagwarantować. Nie wszyscy ojcowie przychodzą rejestrować kolejne dziecko.
O Jezu.
O, i to jest właśnie też jedynak. <laughs> Proszę bardzo. Dobra, piszemy. dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zgadza się? Dobra, imię matki.
Janina.
Janina. Janina. Imię ojca?
Zygmunt.
Zygmunt. Dobra, Zygmunt. Panie Zygmuncie, w takim razie przechodzimy do naj...
Ale zaraz, zaraz, ja nie mam na imię Zygmunt. Ja mam na imię Robert.
To po co pan mówi, że Zygmunt?
Bo pani pytała o imię ojca, a mój ojciec ma na imię Zygmunt.
Matko. Matko. Panie, imię ojca dziecka.
Czy jego?
Ja, pana dziecka! No chyba, że to nie jest pana dziecko.
Nie no, co, co pani? Moje. Moje.
<laughs> To nigdy nie wiadomo. Statystyka mówi, że statystycznie co siódmy ojciec wychowuje nie swoje potomstwo.
Tak?
No tak.
A ilu tu było przede mną?
Pięciu.
No, to niech się martwi ten, co przyjdzie po mnie.
<laughs> Dobrze, czyli imiona rodziców.
Robert i Agnieszka.
Jaka znowu Agnieszka?
No moja żona, no.
Ja zawariuję za chwilę. Co pan robisz? To jest woda do kwiatów z jajem.
Ja też usycham. Ale pani tu na was grała. Pani się poczyta? A to niby ja chlałem.
Dobrze, w takim razie y, Agnieszka, matka dziecka, jest pan pewien na sto procent.
No, no tak.
Dobra, jedziemy dalej. W takim razie przechodzimy do płci, płeć dziecka.
Co?
Chłopak czy dziewczyna?
Kurde, coś czułem, że za gładko idzie.
Ludzie kochani, co pan nie wie, czy panu się syn urodził, czy córka?
Nie no, co pani, wiem, wiem.
Okej.
Syn. Chłopak pani pisze.
Chłopak.
Mm.
sto procent.
Na pewno, na, na sto procent.
Okej, no dobrze, w takim razie mamy Robert, Agnieszka, chłopak, dwudziestego trzeciego października, pozostaje nam tylko imię.
Cholera, no.
Co? Takie imię mam wpisać? Przecież to dziecko będzie miało przesrane.
Nie no, proszę pani, to po prostu nie pamiętam, no.
Proszę pana, jak pan nie pamięta, to niech pan teraz zadzwoni po prostu do żony.
Nie no, co pani, co? Przecież zadzwonię do niej, co jej powiem, że co ja imienia nie pamiętam? Przecież nie dość, że mi jaja urwie, to jeszcze łeb.
Po tych trzech dniach chlania to i tak pan nie ma co wracać do domu. Proszę pana, pan nie ma nic do stracenia, ja mam za to dużo do zyskania.
Nie, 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 chwileczkę. Yy, coś mi świta.
No.
Yy, to było takie imię, yy, że z kuchnią to było, się wiązało.
Ludwik?
Nie. Nie. Tak bardziej, że z jedzeniem. To takie, że przyprawa taka.
Bazyli.
Nie no, takie, że yy, ten, liść. Mam. Laura. Laura.
Okej. Dobra, piszemy Laura. Nie no, moment. Jaka znowu Laura?
Laura, co będzie pysk darła.
Proszę pana, Laura to jest imię dla córki, a pan powiedział, że pan ma chłopaka, tak?
Rzeczywiście. Kurde, nie wiem. E... Dobra, mam. E, zrobimy tak. Pani pisze Karol, bo raczej się chłopak urodził, tak sobie myślę. A na drugie damy mu Lina. Że jakby się okazało, że to jednak dziewczynka, to będzie se dwóch używała.
Niech pan po prostu weźmie do cholery jasnej ten telefon i zadzwoni do żony.
Dobra, tylko niech się pani nie drze, bo mi łeb pęka.
Proszę pana, tutaj nie ma żadnego dobra, tak? To jest Urząd Stanu Cywilnego. Tutaj są rubryki, tutaj są petenci, tutaj są kolejki, tutaj są ważne...
Zrozumiał, zrozumiałem.
Na korytarz i dzwonić!
Tak. Już pójdę na korytarz, bo ona się też pewnie będzie darła. O!
No. Dzień dobry.
Dzień dobry, słucham panów.
My, my jesteśmy kury... Kury...
Kurierami jesteśmy.
No właśnie.
Kim?
Kurierami z tej firmy D P P D.
Donieś poległego przy degustacji.
To jest nasz kolega Piotrek.
No. Nie, ty. Czekaj, ja, ja jestem Piotrek.
A to, to to jest nasz drugi kolega. Jemu...
Jemu się urodziło dziecko jakiś czas temu i panowie chlacie od kilku dni i dostarczyliście teraz ojca, żeby zarejestrował dziecko, tak?
Ja. Wróżbita Maciej.
Czy pani, jak pani tak dobrze idzie, to niech mi pani wywróży, jak ja długo jeszcze będę żyć.
Mam nadzieję, że jak najkrócej. Proszę bardzo, co ja mam zrobić z tymi zwłokami teraz?
Nie wiem, no myśmy spełnili ostatnią wolę kolegi.
Ostatnią wolę?
No to były jego ostatnie słowa, zanim wpadł pod stół. Zanieście mnie do urzędu.
No, ale trochęśmy się nałazili, bo nie powiedział do jakiego.
Błagam was. Halo? Halo? Panie?
To jest działanie bez sensu.
Halo?
Kolega przeszedł w stan uśpienia.
Tak, tylko że nie jest w trybie stand-by, a bardziej w bye-bye. <laughs>
No, to... To my już będziemy lecieć, bo tam trzeba dopić za dzieciaka, żeby się nie pochorował. <laughs>
O, no tak.
<laughs> Nie, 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 panowie, nigdzie idziecie, stop. Tutaj kolega mądry, on przewidział sytuację też, potrafi przewidzieć przyszłość.
Tak.
Tutaj są wszystkie dane potrzebne, pesele, imiona rodziców, pesele rodziców. O, całe szczęście.
No i git. Do widzenia.
No i fajnie.
Nie! Tutaj jest jeszcze postscriptum.
Co jest?
P S.
Kurwa, ty on nam PlayStation zapisał.
Ja szaleję, dobrze. Dopisek jest taki. Chłopaki, odnieście mnie do domu.
No i dobra, no to spełnić wolę trzeba, no to.
No i tak.
Powiem ci, dobrze, że nie napisał, chce mi się siku.
No.
O, faktycznie ze mną nie tak najgorzej.
<laughs> No, no. Dowiedział się pan wszystkiego?
Tak, rozmawiałem z żoną.
Dobra. Chłopak czy dziewczynka?
Żona, dziewczyna.
Ja nie... Pańskie dziecko.
A nie, tak, dziewczynka. Inka.
Inka.
Tak, mówiłem pani, że coś z kuchnią, z jedzeniem.
Proszę pana, yy, po pierwsze pan mówił, że z jedzeniem, a to chyba jest z piciem. Poza tym wam to się wszystko kojarzy z piciem, co? Dobrze. Inka, Robert, Agnieszka. Dobra, wszystko się zgadza. A tak z ciekawości, to jak żona zareagowała na telefon?
A wie pani, że wyjątkowo dobrze? No, <laughs> powiedziała, że jak będę wracał, to żebym jej wcześniej dał znać. <laughs> Chyba chce razem ze mną poświętować <laughs> na drugą nóżkę.
<laughs> A skąd ten wniosek?
Bo powiedziała, że wtedy szybko skoczy po adwokata.